Witam wszystkich na moim kanale. Chciałem Wam dzisiaj pokazać B M W X trzy. Polakierowana jest, y, przednia maska, błotnik i oczywiście tylny zderzak. Wyszło to całkiem fajnie. Wygląda to tak. Może mój telefon tego tak, y, nie oddać, bo mam z nim problem, ale niebawem będzie lepiej. Nie chciałbym się też za bardzo kręcić, bo polerowania nie mam wiele. Przednia maska była cała w odpryskach, jest zrobiona cała podkładem, polakierowana na aucie, bo jakoś tak wolę na samochodzie te duże maski lakierować. Pozdrawiam wszystkich oglądających. Marek Lakiernik.